Mam na imię Martyna. Fakt, że Oriflame jest szwedzką firmą, ma dla mnie duże znaczenie. Wiem, że produkty są najwyższej jakości. Cała moja rodzina z nich korzysta. Czuję się i wyglądam świetnie dzięki kosmetykom Oriflame.
Powiedziałem Oriflame tak, ponieważ chciałem więcej. Marzyłem o tym, aby wziąć życie w swoje ręce i zyskać niezależność zawodową. Szukałem sposobu na szybki start bez konieczności inwestycji. Z Oriflame mogę samodzielnie decydować o planie swojego dnia.
Zanim zaangażowałam się w plan marketingowy, pracowałam w aptece. Dzięki Oriflame jestem niezależna finansowo i nie boję się o przyszłość. Wiem, że będzie taka, jaką sobie wymarzyłam.
Dołączając do Oriflame dziewięć lat temu, zainspirowały nas pary, które odniosły sukces.
Na początku nie wiedzieliśmy, jak podejść do budowy własnego biznesu, ale Oriflame udostępnił nam setki materiałów i szkoleń.
Nigdy nie sądziłam, że zajdziemy aż tak daleko.